Siemaneczko, z tej strony AMURTV.
Również ze mną?
W dzisiejszym odcinku po raz pierwszy Was witamy w sezonie 2025. Nasza rywalizacja będzie polegać na tym, że ja tutaj będę celował w leszcza, natomiast Janek pójdzie w płotkę. No i finalnie zobaczymy, kto jeden połowi, kto więcej tych ryb złowi, to może będzie miał fajniejsze brania, więcej tych brań. Ocenimy, która podejście i taktyka zarazem była skuteczniejsza akurat tego dnia. Jeśli odcinek Wam się spodoba, pamiętajcie tutaj o zostawieniu subskrypcji z dzwoneczkiem, łapki w górę, napisaniu w komentarzu opinii, jak Wam się wydaje, kto wygra.
No dla mnie też.
Pamiętajcie także o udostępnieniu tego filmiku znajomym. A teraz zaczynamy od Janka podejścia, jeśli chodzi o zanętę. Następnie przechodzimy do mojej zanęty.
Ja zacznę sobie tak pierwszy wypad w tym sezonie. No taki chlebek tostowy, pszenny. To będzie moja główna baza.
Baza? Tutaj widzę, że celujesz w płotkę bardziej. Ja w leszcza, ty w płotkę.
No tak, o, to odłożymy, bo to wiadomo skórka. Weźmiemy sobie trzy kromeczki, deseczka, ciach.
A czemu to odcinasz?
Żeby nie było ciemnego takiego zabarwienia. Pocięty mamy chlebek, teraz będziemy go przecierać. Później włożymy go w taką torebkę próżniową, żeby nie obsechł. Wrzucamy ze 3, 4. Przecieramy.
O, i tak to wygląda. Jest taki mega jasny.
Taki puszek. Nawet się to fajnie lepi. O, jak ciasto. Z naszego przetarcia to jest tyle chlebka. No trochę odpadło, wiadomo, skórka, tak? Z karmelu trochę, z Wandema posypiemy.
Ale po to, żeby był zapach, czy?
No taki aromat, żeby miał tego chlebka.
Słody.
Dobrze. Nie za dużo. I do tego sobie dosypę takiego strapera. Konopie prażonego trochę. To tak wygląda. Tak sobie wymyśliłem, nie? A czy będzie jutro się sprawdzało, to się przekonam. O, tak wygląda. Takie niby takie ciemne konopie w takich, może widać, jak się nawet ściśnie. Czekaj, ja ścisnę. O, i się od razu rozlatuje, takie konopie będzie. No dobra, no tak sobie wymyślę.
Przechodzimy teraz do mojej taktyki. Ja tutaj nastawiam się na zanętę przydenną, bardziej pod leszcza. A więc bierzemy zanętę klasika.
No jest raczej bardziej na cieplejszy okres, ale spróbujemy ją na nasz pierwszy wypad. Jak widzicie, ona jest taka dość jasna. Odłożymy sobie na bok. I teraz przejdziemy do gliny i ziemi. Weźmiemy na początek rozpraszającą.
Ile tej gliny?
No, myślę, że z pół matrioszki, może trochę więcej.
Ale to masz 3/4.
3/4 matrioszki. Jak widzicie, ona tak się oto prezentuje. Jest taka no ceglana, można powiedzieć.
No.
Teraz weźmiemy jeszcze drugą wiążącą. I ona już będzie miała
Inny odcień?
zdecydowanie inny kolorystyka, taka bardziej naturalny kolor.
No, taki kawowy.
I teraz jeszcze sobie weźmiemy ziemię.
Ile tego?
Już jedną całą matrioszkę ziemi. Trochę dołożymy.
Nasypiesz?
Dobra, o. Powiedzmy tyle.
No.
No i następnie myślę, że taki jeden kubeczek dodajemy tu. Zaraz to wymieszamy. Teraz weźmiemy to i to oddzielnie wymieszamy wszystko. Minęło trochę czasu, obydwie mieszanki trochę przeszły, trochę tak trzeba będzie jeszcze tutaj domoczyć, myślę. O, tak mamy melasę, żeby jeszcze to doprawić. Jest namoczone w miarę, przemieszane. Teraz przesypiemy. Ja sobie tutaj dokończę przecieranie, a my się widzimy przy już dosypywaniu chlebka fluo do całej mieszanki zanętowej. Tak by wyglądała cała zanęta już przygotowana do wędkowania. Jak widzicie, jest taki dość, no powiedzmy taki dość pyłek. Dobra, jedziemy teraz z chlebkiem fluo. Jest to z Aquastara. Myślę, że o, tak pokrywka będzie gdzieś tyle starczy chyba.
No. No, na taką ilość.
No i myślę, że widzimy się dopiero jutro, już podczas naszego wędkowania.
Już branie ma.
Nic. <laughs> Płoteczka. No.
Pierwsza dzisiaj.
Taka malutka. Zakładamy poprzednio dwie ochotki. I jednego pinka i do przodu.
A jakiego odpieńka?
Czerwony. Chciałem powiedzieć, że 14 haczyk, nie? O, i tak wygląda. No co, nabijamy koszyk chlebkiem.
Coś dobijasz go jeszcze? Oprócz chlebka?
Nie, wiesz co, tak staram się, żeby był mocno wbity wewnątrz, nie? On jest suchy, to jak dostanie wody, to będzie pracował. O, i tak wygląda. Leci.
Jaki metod brzegu?
Myślę, że to jest koło 20, 22 metra. Nie mierzyłem. Tak przypuszczam, a jak jest, to nie wiem.
I chyba jest coś długiego. Płoteczka?
O!
No.
Wzdręga.
O, wzdręga tym razem.
No.
Urozmaicony masz ten połów dzisiejszy.
Ty, ale chyba łyknęła mi haczyk. O, się zacięła. O, jest taka. Ale dla mnie to wzdręga. A może płotka? No może takie coś. No.
Na razie przynęta u Janka jest bez zmian, tak cały czas tak samo jak wcześniej.
Lecimy teraz co? Samą pinką? Próbować?
Kombinuj, kombinuj. Pieńka sama może być skuteczna dzisiaj, zobaczymy.
Dobra, założę dwie pinki.
A u mnie to na razie cisza. Nic się za bardzo nie dzieje. No ja tutaj najgrubiej celuję jakieś leszcza. Może coś innego, jakiś karaś, może lin się trafi, zobaczymy. No, coś tam jest.
O, pyk. Więc to muszę iść powypychać. Na chwilę. Bo mi zaraz zażarło.
No jest trzecie branie dzisiaj. I trzecia ryba u Janka.
Taka nie za duża.
Mhm. I co, taktyka na razie bez zmian u ciebie?
Wiesz co, rzuciłem na dwa pinki. Widzisz, jeszcze zostały. O, wyssane.
Mhm.
I tyle.
Kolejna?
O, jest też. Chodź.
Kolejna ryba. Takie wszystkie podobne, nie są jakoś zdecydowanie większe, mniejsze, takie jakby z innego rocznika były.
Mhm. Tak. I to na białego się skusiła.
O, tym razem biały.
No. Taka nie za duża.
Mhm. A takie dwa białe u ciebie.
No, o, na dwa białe. O.
Ta sobie Janek łowi, a u mnie kij. Na razie cisza, nic. Kompletnie nic, zero. Ani obcierki, ani brania. Ale może to się jeszcze zmieni, zobaczymy. No. I co tam będzie? Płotka wzdęga.
Idziemy na ilość? Kolejna.
Kolejna taka. O. No i dzisiaj chyba Janek nie pokona. Jak widać na razie. Kolejny okaz?
O, jest płoteczka.
Nie.
Na 5 pinków.
Ło, pocisnąłeś. A, ta już taka większa się wydaje.
A, trochę większa się. O, tak.
Mhm.
Nie, chyba nie.
Nie ma? Pudło tym razem.
Chyba nie. A, wygięło mi szczytówkę już.
I pudło.
Mhm.
No zdarza się tak też. Już coś tam zaciąłeś.
Mhm. Coś mi kija jeszcze wbije, o.
O. Większa płotka?
Nie wiem. O, ta już ładniejsza. O! Ta ładna, nie?
Mm.
Ta ładniejsza, nie? O.
No już większa.
O. O.
Nie.
Fajna już.
O. Poszła do wody.
Zakładam pinka.
No. Mhm.
Zakładam trzy ochotki i zamykam pinkiem.
Mhm. O.
I to wszystko.
Pierwszą rybę u mnie. No i nawet fajnie walczy. No, fajnie, fajnie całkiem. Nie. Nie ma nic ryby.
Też mocno wije ci?
Mhm.
Nie mów, że będę musiał użyć podbieraka.
No nie no, może aż tak nie, ale całkiem fajnie walczy coś. Nie jest taki
Gdzie okoń? Jaki ładny.
O.
Ładny. Dawaj go. Ale byś. Bajera.
Fajne. A takie coś złowiłem ten okonek.
Na pieniuszki.
No. Nie, to taki fajny.
Bajera.
A, galanty.
Ładny.
Niczego mierzyć, ale go wypuszczamy do wody, bo nie ma co go męczyć.
Pierwsza ryba w tym sezonie.
Pierwsza, ale to fajniutka. Jest. Już, branie.
Nie wiem, czy się dobrze wbiłem.
Zobaczymy.
Ale będzie chyba 2-0. No właśnie. Jest 2-0 dla nich.
A, nie udało się.
Nie.
No niestety. To są jakieś płoteczka tym razem. Nie walczy. Czy walczy, ale bardzo delikatnie, więc to musi jakaś być płotka nie za duża. Albo okonek kolejny mi przyleciał.
O, płoteczka.
Taka fajna już. Chodź maleńka.
No i dobra. Teraz zobaczymy. Płotka została, została.
Wodomor. Mamy o.
<laughs> Gigancik.
No, nad nim nie brania, które jest. To na pewno skręcałem, nawet nie było czuć nic na kiju, to nie? Co się dzieje?
No.
Fajnie. Dobra. Wypuszczę ją do wody.
Chodź. O. Opa. Taka płoteczka. Muszę użyć wypychacza, bo za długo czekałem. Chytre to tak? Taka nie za duża. Chodź.
Mhm.
I co?
No i zobaczymy. Co do tego zrobię?
Jest to jakaś mała płotka, ale chyba nic.
Nie ma.
Niestety.
O. O!
Ładną masz.
Największa chyba, nie?
Dzisiaj taką galanta.
O. Taka to płoć, nie? Względem dłoni.
Ta to jest już dużo.
Nie? Fajna, nie?
No.
Dobra.
I na co ją machnąłeś?
Napinka.
Samego czy?
Ochotkę samą.
Na ochoteczkę, coś tam jest.
Tak, na samą ochotkę, o taka mała płoteczka, widzisz? O, patrz. Taka mała płoteczka na ochotkę. Samą ochotkę.
No taka nieduża.
No. Taka.
Fajne, że jest, ale no nieduża.
Mhm. Dobrze. Hop.
No jest coś?
Nie.
Jest. I co, nie wiedziałeś kiedy zaciąć, mówisz?
O. O. Mała płotka. Taka nie za duża. O.
Nie za dużo, ale cieszy.
No, to jak z wiosny to wiesz, bajer. I za sam koniuszek, nie?
Delikatnie bardzo wzięła, mówisz.
Mhm. Pokaż, gdzie to jest, zrobię. No i tak. O. Taka nie za duża. A gruba?
O, jest.
Płoteczka.
Jest płoteczka fajna.
O, taka. Nie wiem, czy taka fajna.
No ale no, wiesz, od dłuższej przerwy coś się zaczęło dziać w końcu.
O, mniejsza od dłoni, nie? No.
I na co miałeś? Na robaki?
Nie, wiesz co?
Na co?
No ochotkę.
A, ale no, ochotka dzisiaj tak nawet działała.
O, taka.
Cyk. Mnie też coś zaczęło się dziać. Coś tam jakieś skubanie, jakieś tam brania. Był też jazik fajny, którego się nie udało nagrać holu, ale coś tam się udało nam połowić. Jest coś tam w końcu u mnie. Zdejmę. Coś tam idzie, jakaś ryba. Chyba jakaś płotka. To nic za bardzo nie walczy.
No chodź, chodź.
O, jest płoteczka. Nie za dużo. Tak.
Tak, nie za dużo. Dobra, jest płoteczka i śmiechaj do wody maleńka. Mamy kolejny taki okazik. Nie za duży. Szczerze, ale nie było widać, że jest branie. Bo kiju też nie ma za bardzo odczuwane to po holu, że coś tamkolwiek siedzi.
No wiesz, no takie sporadyczne brania są delikatne, nie?
No i takie delikatne te ryby strasznie, nie?
No, takie chimeryczne, nie? Jest szarpnięcie, pociągnięcie i za chwilę nie ma nic, no co, no. Się nie upilnuje, to tak jest, no.
Jest.
No, takie małe.
Takie małe dzisiaj tylko takie właściwie. No to są większe, ale to...
No, ale nie gadaj, bo żeś ładnego jazia wyjął, jednego ładnego konia.
No ale już tego nie było widać, a nie było to właściwie wyczuwalne.
No takie, no nie ma prawie, no prawie tylko takie przygięcie troszeczkę i już jest, no.
Tak, do wody. Gdzie?
Zrobimy tak. Damy na sam dół zanętę, tu włożę palca, damy tak, tu upcham zanętę, o, tak, nie? Przytrzymaj. To damy kukurydzę zmieloną, tu zmiksowaną do środka, tam ubijemy. Na ostatni, chociaż to cały czas tak było i zasypiemy, nie?
I dopiero to jakby otworzyło mi wodę, jeśli o jakiekolwiek branie dzisiaj.
No, kukurydza ci otworzyła.
No, wcześniej było całkowicie lipa, nic, zero brań jakikolwiek. Jakieś tam może obcierki.
No i co? Tak rzucimy. No i tak, o.
Jest i chyba ostatnia już dzisiaj. No nie walczy, nic. Zobaczymy, czy jest. No, chyba jest jakaś płoteczka. O.
Na górę. O, jest, a ładna nawet.
Jest, o, gorąca.
Jedno z ładniejszych. No.
O, to takie fajne, fajne.
Fajna.
Ładne, co nie?
No, ładna, ładne ubarwienie ma płetwy.
Mhm.
Taka aż czerwone takie, o. Słuchajcie, to aż czerwone.
No, fajne.
No, ładna. No cóż.
Odpinamy cię. Witam was już w połowieniu.
No, powiem wam, że ilościowo może płotek to ja, tak jak żeśmy rozmawiali na początku odcinka, kto więcej połowi. No może ja więcej płotek odłowiłem, ale nic większego. Chociaż Kamil mnie zaskoczył takiego pięknego konia, jazia, tam kilka płotek, no także szacun, szacun.
Wagowo mogłem cię pokonać.
No ale jakbyśmy tak przyszli na sztuki sobie klikać, to raczej nie.
No to wygrałeś.
To wygrałem, ale wagowo to no, można tak powiedzieć, że tymi płotkami to szału nie było.
Mhm.
Ale brania takie chimeryczne, takie gwałtowne. Trzeba po prostu siedzieć nad kijem i cały czas pracować tym kijem, tak? No i odławiać te ryby.
Mamy nadzieję, że pierwszy odcinek Wam się podobał w tym sezonie. Pamiętajcie tu o subskrypcji, łapce w górze, a także komentarzu. Oraz udostępnijcie także filmik z nami. A my widzimy się w kolejnych odcinkach na kanale. Siema.